Dzik pozdrawiam!
Pycha również pozdrawia.
Jest duże zainteresowanie naszą strefą Falubaziaka i dzieciaków jest coraz więcej. Mam nadzieję, że tak jak tutaj będą się świetnie bawić na trybunie podczas wspólnego dopingowania.
Malujemy buzie, zajmujemy się stanowiskami plastycznymi, które są wokół tutaj trybun ustawione.
Ja lubię mieć kolorowe.
Są również motory, każdy może sobie zobaczyć takie stare motory, usiąść na nim. Niektóre z nich są nawet odpalane, co niektóre dzieci trochę straszy, ale wiadomo, trochę adrenaliny nie zaszkodzi.
Trzymaj się tutaj, nie spadniesz.
Mamy też namiot, z którym można się spotkać z Patrykiem Dudkiem, zrobić sobie zdjęcie, wziąć autograf.
Czyli jeszcze stoicie zaraz w kolejce i zbieracie autograf od Patryka Dudka, tak?
Tak.
No.
Daj mi to, zdjęcie ci zrobię.
Nie powiedziałam o najważniejszym, czyli o Toyocie, którą można pomalować mazakami.
To jest fajna, fajna inicjatywa. Fajnie, bo córka jest koordynatorem, więc w końcu mogą się wykazać i coś robić, więc jest super. Jest fajnie, jednoczą się, dzieciaki się nie nudzą, bo to też jest ważne, nie?
To jest dopiero początek naszej ciężkiej pracy.
Praca jest fajna.
Dzień dobry. Smacznego przede wszystkim.
Bardzo mi się podoba. Musiałem się przebić z sektora I.
Co ci się najbardziej podobało?
Spotkanie z Patrykiem Dudkiem.
O proszę. A czy Patryk Dudek to jest taki twój ulubiony zawodnik?
Oprócz Protasiewicza i Andreasa to tak.
Także cieszymy się bardzo z tej strefy, fajnie.
Możemy foto zrobić?
Tak, jasne.
Idziemy dalej.
Jak ci się podoba?
Fajnie.
Mamie najbardziej się podobają bilety na strefę rodzinną, bo ceny są atrakcyjne. No i stać nas, żeby przyjechać na każdy mecz.
Przyjeżdżamy na mecze z Lubina, lubimy Falubaz, kibicujemy.
Lubin lubi Falubaz.
Lubin lubi Falubaz.
Że mam nadzieję, że to nie jest jednorazowa akcja, tylko będzie tak na każdy mecz.
Na każdym meczu będzie taka strefa Falubaziaka, na którym będą przygotowane różne animacje.